Co to jest model czy schemat 12 kroków podejmowania decyzji? Jest to model, który ja opracowałem na podstawie lektur, na podstawie też innych kursów, między innymi Damiana Redmera, który przygotowuje świetne kursy oparte o źródła naukowe i w jednym z nich pokazywał cały mechanizm właśnie podejmowania świadomej decyzji i jej wdrażania. Ja te elementy przełożyłem na działania związane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Też jeżeli gdzieś tam w moich linkach na stronie internetowej znajdziecie jeden z artykułów naukowych dotyczący właśnie mojego autorstwa podejmowania decyzji. 12 kroków wydaje się sporo, ale zaraz zobaczycie, że te kroki są bardzo szybkie dzięki sztucznej inteligencji, bo gdy się patrzy na taki schemat, gdzie mamy 12 kroków, zaczynamy od podjęcia bilansu decyzyjnego, analizy powodów, dlaczego w ogóle podejmujemy tą decyzję, zastanowienia się nad opcjami, odrzucenia opcji różnych, które wydają nam się słabe, podjęcia decyzji, które opcje idą dalej, przeanalizowania trendów i konkurencji, podjęcia ostatecznej decyzji, ale też stworzenia planu zarówno na pozytywny przebieg sytuacji, jak i negatywny, ustawienie M&M'sów, czyli takich punktów kontrolnych, gdzie łatwo wyłapać, jeżeli coś idzie nie tak i wyjść z tego projektu, czy podjąć decyzję o zmianie świadomie, kiedy w nim w środku jesteśmy i kiedy wiele rzeczy może wokół się zmieniło w porównaniu do momentu, kiedy wykonywaliśmy ten pierwszy krok, zastanawiając się, czy warto w ogóle w jakieś działanie wchodzić, motywacji do realizacji, no i oczywiście rozpoczęcia działania i zastanowienia się, jaki tu jest pierwszy krok. Wydaje się to dużo, a teraz szybko Wam pokażę, jak ze sztuczną inteligencją dosłownie można to zrobić w kilkanaście minut i mieć plan o całkiem przyzwoitej jakości i zastanowić się, jaką decyzję podjąć, a będziemy to analizować na podstawie chyba jednej z największych, najważniejszych decyzji, jaką w życiu można podejmować, czyli co robić, biorąc pod uwagę wcześniej wygenerowane nasze Ikigai, czyli powód do wstawania, ten główny, który wykorzystuje wszystkie nasze zasoby, wykorzystuje czy opiera się o potrzeby świata i ma pozwolić nam zarabiać przyzwoicie, bo oferujemy coś, co jest wartościowe nie tylko dla nas, ale dla całego otoczenia.